Siemanko. Siadaj wygodnie. Wyłącz telefon, zamknij drzwi. Dziś nie będzie głaskania po głowie. Dziś będzie bolało. Mam do ciebie jedno cholernie proste pytanie. Ale zanim odpowiesz, zastanów się dwa razy. Dlaczego do cholery wciąż nie zarabiasz? Tak serio. Spójrz na to z boku. Przecież ty wiesz już prawie wszystko. Masz napchany łeb teorią. Znasz te wszystkie formacje. Widzisz głowę z ramionami, zanim się narysuje. Umiesz wyznaczyć wsparcie, opór, fair value gapa, wiesz, co to R R, wiesz, że trzeba pilnować stop lossa. No przynajmniej w teorii wiesz. Masz dostęp do prawie tych samych wykresów, co goście z Wall Street. Masz te same świeczki, te same ceny, ten sam internet. A mimo to twoje konto wygląda jak pobojowisko. Albo stoi w miejscu i zbiera kurz, albo powoli krwawi, aż do kolejnego depozytu. I co robi większość ludzi w tym momencie? Co ty pewnie robisz, kiedy znowu dostajesz wpysk od rynku? Robisz najgłupszą rzecz, jaka jest możliwa. Zmieniasz strategię. Zaczynasz ten swój taniec. Myślisz sobie, a to R S I to jednak gówno, to dla amatorów. Teraz będę grał pod smart money. To jest sekret bankierów. To jest to. Albo szukasz nowego wskaźnika, który świeci na zielono jak choinka, kiedy masz kupić. Szukasz nowego guru w garniturze, który sprzeda ci marzenia. Szukasz sekretu. A prawda jest taka, i to może cię wkurwić, i mam nadzieję, że cię wkurwi, że twoja strategia jest okej. Serio. Ona działa. Ludzie na niej zarabiają. To ty jesteś zepsuty. Dzisiaj zrobimy sobie audyt, ale nie twojego konta, nie twoich kresek. Zrobimy audyt ciebie. Wielki przegląd operatora systemu. Rozkręcimy twoją psychikę na części pierwsze. Wyjmiemy bebechy na stół. Ubrudzimy się we krwi i zobaczymy, gdzie dokładnie robisz zwarcie. Bo gdzieś to zwarcie jest, skoro prąd nie płynie, a maszyna nie działa. Jeśli czujesz, że kręcisz się w kółko, jak pies goniący własny ogon, jeśli masz dość bycia dawcą kapitału, ten materiał to twoja mapa wyjścia z klatki. Więc bierz notatnik, skup się i zaczynamy naprawiać operatora. Większość ludzi myśli, że ich problemem są straty, że jak przestaną tracić, to będzie git. Albo że brakuje im wiedzy. Jeszcze jedna książka, jeszcze jeden kurs i będę gotowy. Gówno prawda. Waszym problemem jest to, że utknęliście w czymś, co ja nazywam pętlą spierdolenia. To jest cykl zamknięty. Działa jak mechanizm zegarowy w bombie. Zobacz, czy brzmi to znajomo. Etap pierwszy. Poszukiwanie. Syndrom nowego guru. Zaczynasz tracić, albo po prostu nudzisz się swoim obecnym systemem. Wyniki są średnie, a ty chcesz Lambo już teraz. Co robisz? Odpalasz YouTube'a, wpisujesz Najlepsza strategia scalpingowa, sto procent win rate. I znajdujesz nowy filmik, nowy guru, który pokazuje same zyskowne wejścia. Nowy wskaźnik, nowe kreski, obietnica złotych gór. Jesteś napalony jak nastolatek na pierwszej randce. Dopamina strzela ci do mózgu. Myślisz, to jest to. W końcu znalazłem brakujący element. Tego mi brakowało. Etap drugi. Faza boom. Fałszywy boom. Zaczynasz grać tym nowym systemem i nagle cud. Trafiasz na dobrą passę. Dwa, trzy zyskowne trady pod rząd. Co dzieje się w twojej głowie? Chemia szaleje. Odpala się euforia. Twoje ego rośnie do, rozma- do rozmiarów stadionu. Myślisz, złamałem kod. Jestem pieprzonym geniuszem. Rozpykałem rynek. Już wiem, jak to działa. I to jest moment, w którym jesteś w największym niebezpieczeństwie, bo przestajesz być ostrożny. Zaczynasz olewać zasady. Przesuwasz stop lossa. Zwiększasz stawkę. Lewar w kosmos. Bo przecież <laughs> nie możesz przegrać. Przecież masz ten system. Etap trzeci. Faza bust. Zderzenie ze ścianą. Rynek mówi, sprawdzam. I nagle bęc. Trafiasz na serię strat. Co jest statystyczną normą. Każdy system ma straty. Ale ty byłeś na haju, byłeś na euforii, olałeś ryzyko, więc te straty nie są zwykłe. One są dewastujące. Oddajesz wszystkie zyski z nawiązku. Tracisz kapitał. Boli jak cholera. Czujesz się jak śmieć. Etap czwarty. Ucieczka. Powrót do startu. Zamiast wziąć to na klatę, przeanalizować błędy, spojrzeć w dziennik, co robisz? Twój mózg szuka winnego i znajduje go natychmiast. Mówisz, e, ta nowa strategia jest do dupy, nie działa. Oszukali mnie, to wina wskaźnika. I rzucasz ją w kąt. I co robisz? Wracasz do etapu pierwszego. Szukasz kolejnego guru, kolejnego świętego Graalu. Widzicie to? Za każdym razem, jak robi się ciężko, jak pojawia się dyskomfort, ty uciekasz. Szukasz nowej dawki dopaminy w nowym początku. Jeśli nie przerwiesz tej pętli spierdolenia, będziesz w niej biegał jak chomik w kołowrotku, aż wyzerujesz ostatnie konto. Sprzedasz komputer i pójdziesz układać kostkę brukową, żeby spłacić długi. Dobra, załóżmy optymistyczny scenariusz. Załóżmy, że przestałeś szukać. Masz jedną strategię, masz plan. Siadasz do wykresu rano. Kawa paruje. Jesteś gotowy na wojnę. Czekasz na swój idealny setup. Mija godzina, dwie, trzy. Na rynku flauta. Nic się nie dzieje. Świeczki ledwo drgają. Wolumen zerowy. I w tym momencie w twojej głowie odpala się błąd systemu. Zaczynasz czuć ten nieznośny ucisk w żołądku. Ten cichy głos, który najpierw szepcze, a potem krzyczy. Marnujesz czas, stary. Inni pewnie teraz zarabiają, a ty siedzisz i gapisz się w ekran jak idiota. Musisz coś zrobić. Przecież jesteś w pracy. Musisz zarobić dniówkę. Czujesz się bezużyteczny. Wiesz, co to jest? To jest twój wewnętrzny jaskiniowiec. Twój gadzi mózg, który ma miliony lat ewolucji.
On nienawidzi nudy. Dla niego brak aktywności oznacza, że nie polujesz, nie zbierasz jagód, więc zaraz umrzesz z głodu. To jest biologiczny alarm. Twoje D N A krzyczy: rób coś, działaj, atakuj. Co robi twój mózg, żeby uciec od tego napięcia? Szuka natychmiastowej ulgi. A co jest najszybszą ulgą dla tradera? No jak to? Kliknięcie, wejście w pozycję. Więc wchodzisz w byle co, w jakiś gówniany setup, który nawet nie stał obok twojej strategii. Widzisz tam coś, czego nie ma, formację chmury na niebie. I w momencie kliknięcia czujesz ulgę, napięcie znika. Jesteś w grze, masz akcję. Adrenalina skacze, serce bije, żyjesz. I teraz uważaj, bo to jest kluczowe zdanie tego materiału. Twój mózg woli stracić pieniądze, czując przy tym emocje, niż nie robić nic. Woli negatywną stymulację, nawet ból straty od braku stymulacji, od nudy. Nuda jest dla niego śmiercią. To jest paradoks snajpera. Amator to gość z karabinem maszynowym, Rambo, który wybiega na środek pola i strzela w niebo, bo lubi hałas, dym i zapach prochu. Czuje się potężny, bo robi hałas, ale ginie pierwszy. Profesjonalista to snajper. Gość, który potrafi leżeć w błocie, w deszczu przez trzy dni bez ruchu, robiąc pod siebie, nie oddając ani jednego strzału. Tylko po to, żeby w czwartek o czternastej, kiedy cel się pojawi, na ułamek sekundy pociągnąć za spust raz i trafić idealnie między oczy. Musisz zrozumieć jedną rzecz. W tradingu czekanie to nie jest lenistwo. Czekanie to jest najcięższa praca, jaką wykonujesz. To jest aktywne czekanie. To jest czatowanie na ofiarę. Jeśli nie potrafisz usiedzieć na dupie, kiedy nie ma setupu, to znaczy, że jesteś uzależniony od dopaminy, od hazardu, a nie od zarabiania pieniędzy. Nuda na rynku to cena, którą płacisz za zysk. Jeśli nie chcesz płacić nudą, zapłacisz gotówką z konta. Wybór należy do ciebie. Kolejna sprawa, instynkt stadny. W życiu, jeśli nie wiesz, co robić, patrzysz na innych, prawda? Wszyscy uciekają z płonącego budynku. Uciekasz z nimi, nie pytasz o drogę. Wszyscy kupują mieszkania w tej dzielnicy, też kupujesz, bo to pewnie dobra inwestycja. W naturze stado daje bezpieczeństwo. Samotny wilk ginie. Owca w środku stada przeżyje. W tradingu ta zasada działa dokładnie odwrotnie. Tutaj stado, czyli tłum, ulica, to dawcy kapitału. Nie, nie służy to do przetrwania. Służy do jednego celu. Dostarczania płynności dla profesjonalistów. Stado idzie na rzeź, żeby grubasy mogły zamknąć swoje pozycje z zyskiem. Ktoś musi kupić na górce, żeby oni mogli sprzedać. Tym kimś jest stado. Zapamiętaj tę brutalną prawdę. Jeśli otwarcie pozycji sprawia, że czujesz się bezpiecznie, komfortowo i ciepło na serduchu, to prawdopodobnie właśnie wchodzisz na minę. Dlaczego? Bo ten komfort bierze się z tego, że robisz to, co wszyscy. Widzisz w mediach, że Bitcoin bije rekordy. Twój fryzjer kupuje, taksówkarz pyta o krypto. Na Twitterze euforia. Czujesz się świetnie. Klikając kup. Przecież wszyscy tak robią. Nie możesz się mylić. Miliony ludzi nie mogą się mylić. Mogą, kurwa. I mylą się zawsze. To jest dokładnie ten moment, w którym smart money, ci, którzy kupowali, gdy ty srałeś w gacie ze strachu na dnie, sprzedają ci swoje torby na samej górce. Dziękują ci za płynność i wychodzą z kasą. Jesse Livermore, absolutna legenda spekulacji, powtarzał to do znudzenia. Tłum zawsze przegrywa. Żeby zarabiać, musisz robić to, czego inni się boją. Prawdziwe pieniądze leżą tam, gdzie jest dyskomfort. Kiedy na rynku leje się krew, kiedy wskaźnik strachu pokazuje extreme fear, a ty boisz się nawet zalogować na konto giełdowe, bo wszystko jest czerwone, to jest moment, w którym profesjonalista szuka okazji do kupna. Kiedy wszyscy otwierają szampana i krzyczą to the moon, profesjonalista cicho wychodzi z imprezy. Sprzedaje. Musisz wytrenować swój mózg do działania wbrew instynktowi społecznemu. To jest cholernie nienaturalne. Będziesz czuł fizyczny ból, ale jeśli twoja analiza mówi kup, a całe twoje ciało i wszyscy dookoła krzyczą nie rób tego, to szaleństwo, to jest zazwyczaj najlepszy sygnał, jaki możesz dostać. Ryzykowny trading to sztuka bycia samotnym i często nielubianym, bo idziesz pod prąd. Jeśli szukasz akceptacji poklasku, idź na Facebooka, wrzuć zdjęcie z wakacji. Tutaj szukaj przewagi. I jeszcze jedno o emocjach. Większość ludzi myśli, że profesjonaliści to jakieś roboty, że nie mają emocji, że mają lód w żyłach. Gówno prawda. Oni czują dokładnie to, co my. Też czują się bogami po wygranej serii i śmieciami po głupiej stracie. Różnica jest jedna, ale kluczowa. Amator czeka, aż to rynek sprowadzi go na ziemię, zazwyczaj czyszcząc mu konto, a profesjonalista robi to sam, zanim rynek w ogóle zdąży zareagować. Stosują technikę, którą ja nazywam upokórz i podnieś. To jest sztuczne, świadome sterowanie własnym ego, jak termostatem. I teraz tak. Narzędzie numer jeden. Sztuczne upokorzenie, czyli po wygranej. Kiedy zamykasz duży zysk, trafiasz ten złoty strzał i czujesz, że jesteś niezniszczalny, że rynek je ci z ręki, to jest moment krytyczny. Czerwony alarm. Twoje ego jest napompowane jak balon. Jesteś pijany sukcesem. Musisz je przebić sam. Stań przed lustrem i powiedz sobie na głos. Prosto w oczy. Stary, nie podniecaj się. To nie jest... Ty nie jesteś geniuszem. Po prostu statystyka zadziałała na twoją korzyść. Miałeś farta. Rynek dał, rynek może zabrać w każdej chwili. Jesteś tylko małym trybikiem. Jeśli teraz poczujesz się zbyt pewnie, rynek cię zniszczy. Wracaj do szeregu, żołnierzu. Pilnuj zasad.
To jest taki mentalny zimny prysznic. Gaszenie euforii. Zanim ta, zanim ta zamieni się w głupotę i arogancję. I narzędzie drugie, czyli sztuczne podniesienie po stracie. Czyli druga strona medalu. Kiedy dostajesz w pysk, zaliczasz stop lossa i czujesz się jak zero, jak przegryw, jak najgorszy śmieć, musisz zrobić odwrotnie. Nie użalasz się nad sobą, tylko mówisz, ok, strata. To jest koszt prowadzenia tego biznesu. Jak czynsz, za lokal albo paliwo do auta. Czy trzymałem się planu? Tak. Czy złamałem zasady? Nie. Więc wykonałem dobrą robotę. Wynik był losowy, ale egzekucja była profesjonalna. Głowa do góry, nie jesteś głupi, po prostu zapłaciłeś za informację. Szukamy kolejnego setupu. Widzisz, co tu robimy? Amator lata od ściany do ściany, od euforii do głębokiej depresji. To jest roller coaster emocjonalny. Profesjonalista sztucznie trzyma się środka, w stanie nudnej równowagi, bo tylko w równowadze jesteś w stanie podejmować logiczne decyzje, a nie reagować jak przestraszone zwierzę w klatce. Przeszliśmy dzisiaj przez całe piekło twojej psychiki. Od nudy, która każe ci klikać w byle gówno, przez euforię, która robi z ciebie hazardzistę, aż po szukanie nowego guru, kiedy tylko powinie ci się noga. Więc jaki jest ostateczny werdykt? Mam dla ciebie brutalną wiadomość na koniec. Większość strategii, które znajdziesz w internecie, R S I, Price Action, Smart Money, I C T, one wszystkie działają, naprawdę. Ludzie zarabiają na każdej z nich miliony. Więc dlaczego ty nie zarabiasz? Bo to nie system jest zepsuty. To operator jest zjebany. Możesz dać najlepszy, najbardziej precyzyjny karabin snajperski w ręce trzęsącej się małpy. Czy trafi w cel? Nie. Co gorsza, a pewnie postrzeli sama siebie w stopę. Czy to wina karabinu? Nie. To wina małpy. Jeśli po obejrzeniu tego materiału twoją pierwszą myślą jest: dobra, typ fajnie gada, ma rację, ale jednak poszukam lepszego wskaźnika, bo ten mój jest słaby, poszukam czegoś, nie wiem, łatwiejszego, to znaczy, że nic nie zrozumiałeś, absolutnie nic. I nikt ci nie pomoże. Musisz przestać naprawiać wykres. Wykres jest dobry. Wykres jest neutralny. Musisz zacząć naprawiać siebie. To jest ten moment, w którym musisz wziąć sto procent odpowiedzialności. Koniec z obwinianiem rynku, że jest zmanipulowany. Koniec z obwinianiem brokera, że poluje na moje stop lossy. Koniec z obwinianiem rządu, pogody czy pecha. Spójrz w lustro. To tam siedzi jedyny gość, który niszczy twoje konto. Nikt inny nie klika myszką za ciebie. Zostań profesjonalnym operatorem, a każda sensowna strategia zacznie zarabiać. Może, nie wiem, oprócz Fibo. Nie no, żart, sorki. Zostań amatorem, a każda strategia, nawet najlepsza na świecie, cię zbankrutuje. Wybór należy do ciebie. Dzięki za dzisiaj. Widzimy się w pracy.